Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 8 dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział 10, wersety od 11 do 16. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Moi drodzy, ten fragment Ewangelii o dobrym pasterzu otrzymujemy na uroczystość świętego biskupa męczennika Stanisława, który, jak to powiedział Jan Paweł II, zginął, a ta jego męczeńska śmierć była swego rodzaju bierzmowaniem naszego narodu. Zginął około wiek po chrzcie naszego kraju, Mieszka I, po chrzcie Polski. I ta jego śmierć jest rzeczywiście taką bardzo znamienną z powodu tego, że z jednej strony zginął jako dobry pasterz, który stał na straży swojej owczarni, który nie bał się upominać władcy, kiedy ten niemoralnie się prowadził, kiedy ten po prostu nadużywał swojej władzy, kiedy był wręcz tyranem wobec swoich podwładnych. Natomiast znamienne jest też to, że cieszył się on tak wielkim autorytetem, że podobno nie było nikogo spośród żołnierzy króla Bolesława Śmiałego, który gotów byłby zabić świętego biskupa Stanisława, więc ponoć król sam musiał tego dokonać. Znamienne jest też to, że król musiał uciekać po tym zabójstwie z kraju, ze względu na to, że tak bardzo nie podobało się to po prostu wszystkim podwładnym króla. Ciekawą legendą jest też to, że ciało świętego Stanisława, które według innych przekazów było nie tylko zabite, ale też i posiekane na kawałki, miało w cudowny sposób po śmierci się wzrosnąć, co było zapowiedzią zjednoczenia Polski po podziale dzielnicowym, ale też i w czasach niepodległości wracano do tego symbolicznego znaczenia właśnie tej legendy. I dziś, kiedy Polska jest w takiej, a nie innej sytuacji, kiedy przygotowujemy się między innymi do wyborów prezydenckich, kiedy widzimy wielkie podzielenie w naszym narodzie, kiedy widzimy też wiele niepokojących zjawisk w dziedzinie moralności w naszym społeczeństwie, warto prosić właśnie świętego Stanisława o wstawiennictwo, o to, by prosił przed tronem Bożym w intencji naszej ojczyzny i wszystkich Polaków, byśmy zjednoczyli się, byśmy porzucili to, co jest złe i niemoralne w naszym postępowaniu i byśmy rzeczywiście chcieli być Panu Bogu wiernymi, tak jak Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, byśmy chcieli słuchać Jego głosu, by nastała jedna owczarnia i jeden pasterz, byśmy byli narodem zjednoczonym, po to, aby w konkretny sposób też przeciwstawiać się tym, którzy próbują z naszego kraju, z naszego narodu uczynić jakiś kraj drugorzędny. Pamiętajmy, moi drodzy, o tym, że Pan Bóg dał nam wolność, abyśmy z tej wolności korzystali jak najlepiej. Prośmy więc dziś dobrego pasterza Jezusa Chrystusa przez wstawiennictwo świętego Stanisława, biskupa, który też był dobrym duszpasterzem, aby nasza ojczyzna została zachowana od wszelkiego zła, byśmy pokonali to wszystko, co w jakikolwiek sposób szkodzi jedności Polaków i naszej ojczyźnie, abyśmy potrafili ostać się w tych zawirowaniach dziejowych. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że jesteś dobrym pasterzem, który pragnie dobra naszego, który pragnie też poprzez swoich wysłańców, duszpasterzy, prowadzić nas drogami Ewangelii. Dziękuję Ci za świętego Stanisława, biskupa i męczennika, który jest patronem naszej ojczyzny. I proszę Cię, aby tak jak kiedyś on stał na straży ładu moralnego i był symbolem zjednoczenia wszystkich Polaków, aby także dziś Twoja boska interwencja objawiła się w naszym narodzie, byśmy potrafili się zjednoczyć, byśmy pokonali to wszystko, co nas dzieli, byśmy potrafili pozostać Tobie zawsze wierni, kierując się Ewangelią i Twoimi przykazaniami.
Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.